Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie. Kłaniam się niziutko i zapraszam na gimnastykę, ale najpierw łyk kawy. Pogoda zobaczcie jaka u mnie, jakie to niebo, a wieje kochani i to tak jak na noc trochę ustało, to teraz znowu wieje i znowu wieje i znowu chmury. Trochę nas wczoraj pokropiło jak się ćwiczyliśmy. He he he. no mam na myśli siebie oczywiście. Ale może ktoś też z Was był gdzieś na jakim balkoniku albo na jakimś spacerku i też było różnie. Zaraz jeszcze sobie posłuchajcie, ustawię tą kamerkę tak, żeby co mnie było widać. <laughs> Jak już jesteśmy i mamy się widzieć, to welcome, welcome. Hałupy, welcome to. No to Saksonia, welcome to. A może bardziej zachsen? Kochani, widzicie tutaj, może tą cukinię to na dół postawię, o, bo to tak wywieje, wywieje. Kochanie, no to co? Pierwsze, co? To się mamy rozruszać. Założyłam bluzę, ale posłuchajcie, tu w stopy to mi nawet ciepło. To jest takie ciekawe, ten dywanik jest taki ciepły. O, jak mi dzisiaj w zieloności pasuje do bluzy. O, o i tak to jest, bo Tak to jest. Także mamy następny dzień ćwiczeń, ja posłuchajcie, już taka jestem dumna siebie w tym pasku, tak patrzę, czy może jeszcze jedną dziurkę gdzieś się przypnę, przesunę, no. <laughs> Mój mąż mówi tak, skomentował, ja mówię, ty wiesz, jaki ja mam tu sukces, on mówi, popatrzył, chodził, mówi, no nie wzięłaś pod uwagę, że się pasek rozciągnął? O, mówię, nie wzięłam tego pod uwagę, bo to skórzany, solidny pasek, no to te skórzane, solidne paski, o, się nie rozciągają, chyba żeby. Dobrze, kochani, to jeszcze cięciakki, troszeczkę to początek. Pobudzamy ten nasz układ limfatyczny, żebyśmy mieli odporność. Słuchajcie, polecam, polecam. Ja dzisiaj przyszłam właśnie z pracy, wymoczyłam sobie nogi. A wiecie, jakie ja mokre nogi? W wannie wstawiam sobie miskę, sypię sól, gorącą wodę leję, siadam sobie, biorę sobie, no, na krawędzi wanny, biorę sobie ręczniczek elegancki, siadam pod tyłeczek, nóżki do wody. Muze włączam. Dziś ciekawe. Posłuchajcie. No i mówię, okej, okay, a jak już tak się wygrzałam w tej soli, to później pod zimną wodę. Bo to posłuchajcie, to nie jest tak, że mam nogi zmarznięte i zimne, wejdę pod zimną wodę, bo zmarznę i się przeziębie. Tylko jak te nogi są rozgrzane, to tak posłuchajcie, jak jest na saunie. Człowiek wyjdzie nawet na śnieg, bo jest po prostu tak nagrzany i to o to chodzi. To chodzi o te różnice temperatur. No dobra, jeszcze trochę głową trzeba poruszać. Językie? No i to zrobić, posłuchajcie, zobaczcie, czy umiecie. To jest, posłuchajcie, ćwiczenie tutaj mięśni ust i to jest super. posłuchajcie, jak miałam porażenie tutaj tego nerwa twarzowego. Posłuchajcie, nie mogłam zrobić. A? Oha. Luzujemy wargi. Dobrze. Teraz jeszcze opukiwania. Troszeczkę tutaj te węzły chłonne. O, posłuchajcie, ten Piotr jednak nie bez kozery przyszedł. Tak, Piotrze? Ty się dotknąłeś i od, dotarło do ciebie, że coś tam się dzieje. To możemy się poobstukiwać troszeczkę. Szczególnie w tych miejscach, gdzie tutaj są te węzły chłonne nasze. I ta siatka limfatyczna, układ limfatyczny jest taki. Ktoś O, tu. Posłuchajcie. Bea, witaj, cieszę się, że jesteś. Cieszę się, że ćwiczysz. Posłuchajcie, bardzo mi to wszystko cieszy. Bardzo, jeżeli kogoś zachęciłam, jedną, dwie, trzy, pięć osób, posłuchajcie, to ja już się cieszę, że ćwiczycie razem ze mną. Marcin, dzień dobry. I okej, okay, dobra, koniec rozluźniania, bierzemy się za robotę. Czyli pierwsze ćwiczenie, no słuchajcie, jak już te skręty mi tak dobrze wychodzą i takie mam sukcesy, go i wam życzę, to jedziemy z obrotami. Raz, dwa, to jest dla mężczyzn i dla kobiet. Posłuchajcie, dla wszystkich. Posłuchajcie, to jest gimnastyka dla każdego wieku. O. Jak ty go już umiesz chodzić, umiesz włączyć sobie YouTube, to się ćwiczymy. Tym bardziej jak młodzież, posłuchajcie, rośnie, to tym bardziej potrzebuje ruchu. W ogóle ja to polecam, jeżeli dzieci są czy młodzież, żeby na basen. Basen też i uspokaja, człowiek się tak wypływa. Człowiek jak jeszcze dzieciaki były w posłuchajcie, było także taki był Miglans, jeden. No i kiedyś popchnął syna. No tutaj uderzył się, upadł i uderzył się o Kant, znaczy o Kant, no tutaj Kant gdzieś jakoś o stół, no to dobrze, że tutaj nie gdzie się nic nie zadziało. No i przyszedł do domu, znaczy go odbierał wtedy. No i babka mówi, że taka i taka sytuacja. A który Konrad? A posłuchajcie, Konrad był synem nauczycielki z drugiej grupy. On był największy w grupie, no taki był typ, taką miał urodę. Posłuchajcie, i on tam z tymi, tym dzieciakom, może, on, może nie to, że świadomie kuczał, ale on miał najwięcej siły i poszłam do tej matki, a i, nie, nie do matki poszłam wtedy, poszłam, mówię, to który to tego, No no ja wiem, kto jest widzenia znam go. E, posłuchajcie, poszłam do niego i mówię tak, młody człowieku, Co zobacz, ja jestem od ciebie większa, czy ty chcesz, żebym ja ciebie tu pobiła, popchnęła, nie wiem, co jeszcze zrobiłam, bo tam te dzieci bił, to wiecie, no to nie był taki aniołek. On tak się na mnie patrzy, ja mówię, zobacz, Karol jest od ciebie mniejszy, tego popchnąłeś. Dzieci mniejsze popychasz, bo też mi tu mówią. To ja jestem teraz większa i popchnę ciebie, bo ty jesteś mniejszy, prawda? Wolno mi. I on tak na mnie popatrzył, zdziwiony. No i mówię, a jeżeli jeszcze raz się to zdarzy, to ja przyjdę i przy całej grupie zdejmę ci majtki i przy całej grupie ci wleję w tyłek. Ręką tą klapsów ci dam. No i tak posłuchajcie, no i... I wyobraźcie sobie, że zadziałało. No i jeszcze tam wtedy powiedziałam tej pani, żeby powiedziała, że weźcie dzieciaka, bo mama mówi, że on jest w domu spokojnym, bo się wyszaleje w przedszkolu. Weźcie dzieciaka na basen, niech się wypływa, dziecko rośnie, mięśnie rosną, ciało potrzebuje ruchu. I to tak. Czasem wiecie, co on właśnie porozmawiać z kimś, co zrobić. Nie był spokój tak, no bo jeżeli on większy może, no to ja większa też mogę, nie? No tak mi wtedy przyszło, posłuchajcie. No najważniejsze, że się, się uspokoił. Okej, okay, dobrze, posłuchajcie. To co robimy? No to może wymach nóg, bo dawno nie było. O, czyli o strony technicznej. Stoimy sobie na nóżkach, elegancko, ręce wyciągnięte przed siebie i prawa noga do prawej ręki. O, lewa noga do lewej ręki. Uff. No i takie to życie jest. Ciekawe. Bo to wiecie kochani, to jest tak, że trzeba nawiązywać rozmowę z każdym, bo ile rzeczy, ile w życiu jest różnych sytuacji, które wynikły z niedomówień, tak jak sama nazwa mówi, niedopowiedziane. Bośmy się wstydzili, bośmy bo się krępowali, a tam nas gryzie w środku, nie? No gryzie. I teraz wyobraźcie sobie, jak to jest tak, że człowiek życie całe przeżyje. Nie wiem, 50 lat ma, czy 60, czy 40, czy 30, i go gryzie jeden problem. I ten problem go już gryzie ileś lat. Bo tak to jest czasem z rodzicami. Mój ulubiony stryjek głodek, posłuchajcie, jak. Dobrze, następne ćwiczenie, bo się wezmę za opowieść. To, dobra, to idziemy do ściany. Idziemy do ściany. No i stoi obłodek. Oczywiście w łodziu na niego mówiliśmy. Traktowaliśmy go prawie jak ojca, a on też nie miał dzieci i też nas bardzo lubił. Mniej i brata. I posłuchajcie, będziemy od strony technicznej. Opieramy nogę o ścianie i robimy takie skłony do no, ściany. O, skłony. No i posłuchajcie, gdzieś tam jest. Już prawie koniec życia, no i Włodzio, jak odchodził, 76 lat miał, no to może miał 75, no i rozmawiamy, i on mówi, że a był w szpitalu, i posłuchajcie, i mówi, że no w sumie to by poszedł do spowiedzi, tak, mówię, a no to dobrze, wujek, no to ci tu zapytam się, poproszę. nie, bo w sumie to on się wstydzi, a, bo tam wiecie, jak to w szpitalu, no codziennie ksiądz przychodzi, no to wkrótce, a wujek nigdy nie był, a w ogóle jak go przyjęli, posłuchajcie, do szpitala, na trzy godziny zginął. Bo on poszedł zwiedzać szpital, bo mu nikt nie powiedział, że ma być na sali. Przyszedł na salę, wiedział gdzie, po czym poszedł zwiedzać szpital, a szpital był duży, no to mu zeszło. No i, i on taki zdenerwowany, ja mówię, wujek, ale co ty już, już mówię tak, wiecie, chciałam go trochę zachęcić. A co ty masz za grzechy? <laughs> już w tym wieku, daj spokój, te wszystkie tamte sprawy dawno przeszły, już nie ma czym grzeszyć bardzo i jak grzeszyć, nie? Rodziców dawno... Nie, on jeszcze wtedy tak, jeszcze jakoś powiedziałam, że chyba czy rodziców nie ma, nie, czy on powiedział, że... No tak, ale z matką to się niepotrzebnie kłócił. I ja wtedy, posłuchajcie, aż mnie zatkało. I a, to był gdzieś rok, posłuchajcie. A jego matka, czyli moja babka, umarła w 65, 1965, 6 czerwca, Eleonora. I posłuchajcie, a on, który to był rok? Ech, 2000, tak, powiedzmy, około 2005, bo tak to panie nie pamiętam, ale 2005, yy, yy, już sobie przypomnę, 2003, styczniu, no to 2002, 2002 pod koniec roku, 2002 rok, tak. I on, posłuchajcie, Tyle lat 40 prawie. I on mówi, że w sumie to go gryzie to, że no w sumie z matką się pokłócił. I teraz zobaczcie, jak to w życiu bywa ciekawie. Dobrze, ale do końca, bo to nie jest koniec historii. Bo to dopiero na razie chciało, nie? Uff, a może teraz robimy takie wymachy. Raz, dwa, trzy. No to kochani, machamy rękami lubimy wiatr pomagamy dzisiaj temu wiatrowi. No i dokończą w Łodku. No i posłuchajcie, ja mówię, no to w Łodziu, no posłuchajcie jest tu ksiądz, no i on się posłuchajcie krępował, bo to tak, no tam jakiś pan był z nim na sali, no faktycznie, no i wtedy mój brat miał takiego, znaczy, ma kolegę księdza, taki no sporo młodszy, bo tamten był starszy, powiedzieliśmy jak sytuacja wygląda, on tam do niego pojechał, posłuchajcie, poszli sobie na świetlicę, rozmawiali, on go wyspowiadał, i posłuchajcie, jak on się wtedy w Łodziu cieszył, jak on humor odzyskał, taką humor. On miał zawsze humor, ale taka radość wewnętrzna z niego biła. I teraz zobaczcie, jak to człowiek sobie zrobi porządek. Warto pójść porozmawiać, porozmawiać. Uff. Uff. A my byliśmy zadowoleni, że w sumie z rozmowy wyszło. On chciał najpierw tam tak, tak było, jak było, różnie się działo, ale w końcu się udało. Sprawęśmy zamknęli i posłuchajcie, to też było pięknie. Dobrze, kochani, no to teraz przysiad jeszcze nam zostały. Ok, jedziemy z przysiadami. U, raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Dobra, dwadzieścia razy robimy. 21, 22. Dwa. I zapraszam na podłogę. Na dywanie. Jak jesteśmy na podłodze, to jedziemy ze skłonami. Do środeczka, nie do środeczka. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. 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 Jest takie powiedzenie tutaj, nie wiem gdzie wszędzie, czy wszędzie w Niemczech, bo to wiecie, Landy też mają swoje zwyczaje, ale jest coś takiego: hock dihende, czyli ręce do góry na zasadzie precz od pracy i już na koniec pracy mamy weekend. No, i a dzisiaj tak już na koniec mówię. Oj, nie będę wątpić. jakśmy się ześmiali. Bo słuchajcie, ja tak czasem, jak coś powiem po niemiecku, jakieś zdanie, czy coś takiego jak rzucę, a tego się nikt nie spodziewa po mnie, to takie zdziwienie jest fajne. No dobra, dobra. I skłony. trzy i cztery. Raz, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. I jeszcze dziesięć sekund raz. Trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery i pięć. I koniec. Uff. Posłuchajcie, jest coś takiego, że się rozmawia z kwiatkami. Nie wiem na ile ktoś zna, ale jakbyście chcieli sobie sprawdzić, czy na przykład czujecie. To ja już to dawno miałam. O, tak czujecie jakby energię od kwiatka. Weźcie rękę. I zobaczcie, czy coś czujecie, czy coś nie czujecie. A dla porównania, to powiem tak. Jak na przykład się grzeje olej na patelni, no to bierze się na przykład ręką delikatnie, czy, jest, czy czuć, czy jest gorący. I to jest podobne wrażenie, bo ja się długo zastanawiałam nad tym, jak, do czego to porównać. Ja nie mówię, że to jest gorącym czuć, tylko jest różnica tu, a tu. I zobaczcie, oto taka ciekawostka. To sobie sprawdźcie, czy czujecie różnicę przy kwiatku. Ok, dobra. To teraz tak, siedzimy sobie i uwaga. A, dawnośmy nie robili żabki, więc idziemy żabką. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli technicznie noga. Pierwszy ruch jest, stawiamy palce obok kolana z tej strony co noga, na drugiej stronie kolana z powrotem i wyprost. Raz, dwa, trzy i cztery. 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 Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O, tutaj się czuje. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. No dobra, tej noży wystarczy. Teraz druga. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Pierwsze trzy, raz, dwa, cztery. Nawet pięć to taki jest luzik, nie? No to jesteśmy podparci. Trzy i cztery. A później... Jakoś ta noga zaczyna nam ciążyć. <laughs> tak, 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 już trochę waży. 2, 3, No i trzymamy się, bo dopiero pół minutki do minutki całej. <laughs> O, to już nawet tu czuję. Raz, dwa, trzy i cztery. No posłuchajcie jeszcze. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy i cztery. Ok, i to było preludium. <słuchajcie> posłuchajcie, i teraz tak. Siadamy sobie. Przekładamy kolano. Tutaj. Bierzemy łokieć. Tutaj tą rękę, bo to tak, posłuchajcie. Przekładamy tą rękę i drugą rękę, i odwracamy się, jak możemy. Także tutaj, jakby tą nogę popychamy, żeby tutaj do tyłu się obejrzeć jak najdalej. Uff. No, posłuchajcie, plusie mi się ciepło robi. Dobra, druga strona. Czyli nogi wyprostowane, podnosimy kolano, przekładamy kolano na drugą stronę tamtej nogi. Przekładamy, tu, tu kładziemy, odpychamy się. Tu się wpychamy, tak powiem. O. Nie? Żeby to ręka do tyłu i... O! Uf, ja, ja bada badu. A jeszcze nie robiliśmy dawno na kręgosłup. No to zaraz robimy. I druga strona. I razzeba. I jak kto może. Się rozciąga. Uf, uf. Jak kto może, jak kto umie. I jak chce. A posłuchajcie, a jak człowiek chce, to już jest czwarte sukcesu. Bo jak ktoś nie chce, to posłuchajcie, nie ma siły. Nie zapłacisz, nie kupisz. I nie zagłaszczesz. A jak zagłaszczesz, to już wiesz, że nic z tego nie będzie. No dobrze, i ostatni raz. Przykładamy nóżkę, przykładamy łokieć. I oh, o, no chyba ta strona jakoś mi ile pięć. No, kochani, to pora na kobra kobra, kobra, kobra. Ok, widać. I jedziemy. Raz, o ja, Junio. o widzicie, dawnośmy nie robili i ja. Ciężko mi się dochodzi. Do podłogi Raz, dwa, trzy, cztery. Erasnı var은 çocuk deri. Erasnı varın çocuk deri. Erasnı varın çocuk deri. Erasnı varın çocuk deri. Erasnı varın No, i jeszcze parę kobry. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Raz, dwa. Jak to może to szybciej posłuchać? Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Ok. I teraz posłuchajcie chwila relaksu, czyli siadamy sobie, ręce lekko do tyłu, dłonie tak, zobaczcie, dłonie do tyłu i się pochylamy. O, o, jak mi kręgosłup tam, o, te wszystkie mięśnie, uf, jak mi luzuje, znaczy luzuje, tak, uf, czuję tutaj te mięśnie wszystkie. Uf. Luzik, luzik, te spięcia wychodzą. Teraz żeby to ćwiczenie było takie porządniejsze, to robimy wdech i na wydechu kładziemy się na, kładziemy się na kolana. Regulacja. Wdech. I na wydechu idziemy. Wszystko. Wdech. Widzicie, już tego odspięcia nie czuję. Wdech i na wydechu. Dobra. Wyciągamy nóżkę do przodu. Jak już tak sobie klęczymy. Dobra, kochani. O. I siadamy. Siedzimy, siedzimy, siedzimy. I leżymy. Normalnie bycie wykonanie, siedzimy, siedzimy i leżymy, no ja to już jestem, słuchajcie, nie no, komedia. Tak, to ja jestem. Dobra, druga noga. O, to. Powiedziała, co wiedziała No się, kochani. Czyli wyciągamy, ja teraz prawa noga do tyłu, lewa zgięta, kolanie i się kładziemy. Tak, by dotknąć czołem podłogi. I troszeczkę poluzujemy, taki pół szpagacik nam tutaj chodzi. I jeszcze raz się położymy. Pamiętajcie właśnie, jak jest taki jakiś stres nas trzyma, bo czasem jest tak, że ze stresu nas coś trzyma. To wdech i na wydechu robimy tak, pogłębiamy na wydechu i tak głębiej. I zawsze do końca wydychamy. Do końca, co mamy w płucach, do końca. Tak się też pracuje, kochani, z bólem na masażu, że na przykład dociskamy i teraz tak masujemy. Masujemy na przykład nogę, masuję tam komuś i posłuchajcie, czuję tutaj blokadkę i rozmasowuję. A tu tutaj, o, jak boli! No to ja wiem. I teraz z tej skały, jak to nasz nauczyciel mówił, trzeba zrobić masełko. Trzeba to rozmasować. I wtedy pracujemy z, z wydechem, czyli wdech i powoli na wydechu dociskamy. Masujemy to na wydechu zawsze. Ten, ten masaż, to dociśnięcie jest na wydechu. I ktoś mówi, o, jak boli. Ja mówię, to spokojnie, drugi raz i głębiej i posłuchajcie, tak gdzieś po pięciu razach przechodzi, puszcza po prostu. I chodzi o to, bo na przykład jak blokadka się robi, to ta krew nie płynie tak jak trzeba. I chodzi o to, żeby zrobić przepływ, rozmasować i żeby ta krew sobie płynęła już tymi właściwymi drogami, żeby było unaczynione to wszystko, ukrwione, przepraszam, te naczynia, żeby to, bo tak jak gdzieś sobie jakieś te blokady porobią, no to tak też nie przepływa. Nos albo boli, albo coś tam się dzieje. Okej, okay, kochani, to wszystko na dzisiaj. A mieliśmy jeszcze zrobić tak. To wstaniemy i zrobimy sobie gimnastykę kręgosłupa. To powrót i stawiamy, stawiamy szeroko nogi. I będziemy robić skłony. Będziemy łapać się za kostkę lub poniżej, czyli mamy prawą rękę, lewą nogę. Jedziemy, łapiemy kostkę ręką dłonią za kostkę, a w tym czasie drugą rękę podnosimy, i tam ciągniemy głowę. Posłuchajcie. I druga, druga, druga strona. Raz. Raz. Ras. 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 Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Posłuchajcie, no tak, no to Bożenko do jutra, ale to do kutra mi się bardzo podobało, Posłuchajcie, bo no tak, tak się z tego uśmiałam, bo komentarzy w komentarzu to się pomyliła, a napisałam też do jutra do kutra. Ale posłuchajcie, to tego kutra to tak mi się to spodobało i napisałam też ja do kutra. No to kochani, jedziemy wszyscy do kutra, do jutra. Kciusy. Jeszcze dołej kaweczki, już chostygła. Dzisiaj piję kawę. Posłuchajcie, oczywiście świeżo zmielona, zalana taką pierwszą wodą, zimną raz zagotowaną. Gorącą wodą, tylko zimna była nalana taka świeża. I no oczywiście mleczko, mleczko nie, śmietanka. I dzisiaj piłam z kuku. Dobrze mówię, z kuku. Kurkumą? Nie. To jest to takie żółte. Nie z kurkumą. Kurkuma jest jedna. Tak się wspomniałam. Muszę iść przeczytać. to i to jest ciekawe. Pójdę i przeczytam. To jest skurku, to jest dziesiątki mam z skurku. Cześć, Pa, do zobaczenia.